Siemano, widzowie, z tej strony Mikirex, więc no. Zagramy sobie dzisiaj w Robloxa, w grę o nazwie, nie, gdzie to jest, o, Jurassic Pixel. Grałem to już kiedyś, ale czekałem na idealny moment, żeby nagrać z tego film. I tak sobie mi się spodobała ta gra, no bo wiecie, lubię dinozaury i takie te, a jak ktoś nie wie, to no. Mam już karnotaura, jak widać chyba. Albo wejdę do... O. Widzicie, mam karnotaura takiego fajnego. Mam lepszy statyw, jakby co, do nagrywania. I tutaj chodzi o to, jak wiecie, co to z, jak wiecie, o co chodzi w tym Path of Titans albo w The Isle, no, coś takiego. No to The Isle i w Path of Titans ma się dinozaurem i jesteś takim małym dinozaurem jak ja i trzeba rosnąć. Tylko to jest gra w Robloxie i jestem spikselowanym dinozaurem. No i można się bić i trzeba przetrwać. Tylko jestem głodny, więc raptor. Słyszę raptory, bo można ryczeć ogólnie. I dawno w to nie grałem, ale o, A, B, C. Ponumerowali w końcu numerki tych zbiorników, bo kiedyś nie były ponumerowane i było ciężko się odnaleźć. Ja grałem z kolegami, więc no. Może kiedyś nagram z kolegą film, jak chcecie. Teraz jestem obok wody, tylko bardzo słyszę raptor. O kurde. Gdzieś tu są raptory. I mamy trochę problem, widzowie. Nie wiem, czy widzicie, ale tam daleko jest spinozaur. Trzeba uważać. O, mały karno, mam kolegę. Uciekaj! Okej. Ciekawy, kto jest starszy. Jestem bardzo ciekawy. Uciekaj! O ty gnoju. I puk. Dostał. A, raptor, raptor, raptor. Widzicie, widzą? Ała! Ej, od własnego karno dostałem bangla. Oni mają sojusza. Widzicie, widzowie? Nie warto ufać własnemu gatunkowi.
Widzicie, chciałem być dobry, chciałem być miły. Chciałem mieć soja może na przykład, albo nie ginąć. Ale mnie zabił. Widzicie, widzowie, no gra nie jest łatwa. O. Mamy kilka dinozaurów. Na przykład mamy właśnie Velociraptor, Gallimimus, Carnotaur. Ja kupiłem sobie Carnotaura kiedyś. Też to jest tylko ciężko zdobywać te DNA, bo... O, ej, dodali jeszcze dwa dinozaury, których nie było. Czyli tego Indoraptora i Mozazaura. Więc fajnie. I jeszcze jest Tyranozaur, Spinozaur. Ale jak jest ten Mozazaur, to nawet bym może go kupił. A i tu jest off sale. Wyłączono sprzedaż. Aha, okej. Albo Ankylo bym sobie kupił. Tylko żeby go odblokować, potrzebuję 2000 T, więc może zbieramy, widzowie. Kurde, trochę problem. Albo na Tyranozaura. 3000. Jak widzowie myślicie? Może na Spino? Czy to tyle samo co na tego? Dobra, pomyślimy. A na Karno są jakieś skórki? Jest jakaś zielona. Game Pass. A, trzeba kupić Game Pass. Dobra. Widzowie, zagramy znowu Karnotaurem, bo to jest dla mnie najlepszy. Najlepszy, który mam. Tak, mam 3 dinozaury i to jest... O! O, mozazaur, ty, fajnie kogoś spotkać. Dwa mozazaury. To może w mozazaura? Teraz może... Nie, te i tak się baguje. Widzicie? Jak się bagować łatwo w tej wodzie? Nie można wyjść przez to. Przez to nie można wyjść w ogóle. Widzowie, znowu zginę. No nie. Widzowie. Ginę. Dobra, zginąłem już i tak. No to mamy. Ja mam. No, problem mam. I to tak duży. O, tu gdzieś był, tu był gdzieś ten tlen. Tu był gdzieś tlen. A jest tlen, jest tlen, jest tlen, jest tlen. Przynajmniej trochę. A, ej. No i zginąłem.
Fajnie pod tą wodą nawet. No, ja spróbuję sobie kogoś pozbierać. Kurde. Dobra, gramy. Może teraz będzie lepiej. Od razu mięso, to dobrze. Jak mięso na początku, to jest bardzo dobrze. A jak ktoś z widzów chce ze mną zagrać, piszcie swoje niki w komentarzach, to zobaczymy, to może z kimś zagram. Wylosuję osobę oczywiście. I sobie pogramy. Możecie być nawet na odcinku, jak chcecie. Z tego możemy nawet zrobić taką małą serię. Z tego Jurassic Pixel. No wiecie, no ja tam się za bardzo nie znam dokładnie na tym całym Robloxie i tych grach, ale no szukam właśnie pożywienia. To było tym, a to było tym. O, tam jest pożywienie. Śladów żadnych dinozaurów nie widzę ani nie słyszę, więc jest dobrze. Chyba. I jak rośnie dinozaur, to wtedy dostajecie te punkty DNA i T, i TD, i TP, więc no i w lewym dolnym rogu, nie wiem, czy widać na kamerce, nie, nie widać, ale jak widzicie takie hats, no to jest takie... Ej, widać mnie? Widać mnie na kamerce? No ja. No więc tu nie ma chyba tego. Najlepiej to jak chce się wbić całego dinozaura, to powiem tak. Polecam po prostu w krzaku siedzieć i po prostu mieć dostęp do wody, do jedzenia blisko. A jak nie ma jedzenia w pobliżu, to albo pójść na jedzenie, albo zapolować. Wiadomo, nie zawsze to wychodzi. Ja aktualnie szukam jedzenia, ale jest trochę daleko. Albo wody, zbiornik. Dla mnie B będzie najlepszy, bo jest chyba naj... Nie, dobra, ja lecę na A.
Tam jest, a jeszcze, o, jest żarcie. No gra nie jest najłatwiejsza. Zależy, czy na serwerze akurat jest dużo, czy nie osób. No, dobra, jestem najedzonym. Tam jest A. Więc wiecie, no Karno też nie jest za szybki albo nie ma za dużo staminy, ale jest w miarę mocny. Wiem z doświadczeń. Jestem na razie dzieckiem. Czy no, dzieckiem w grze. Po lewej znaczy się, są takie napisy jak 5 albo 16, 118, 127 i te 11 to nie wiem, co one znaczą. Ale podejrzewam, że na przykład te zielone to jest HP, to czerwone to jest czerwone to by było na przykład głód, niebieskie woda i żółte jak szybko biega się chyba, albo coś. Jest pierwszy dzień. Ciekawe, ile przetrwamy dni. Jestem bardzo ciekawy. Mam nadzieję, że mnie tu żaden mozazaur nie weźmie pod wodę. Dobra, chyba nie. Teraz najlepiej znaleźć jakąś wodę. Znaczy krzaka obok wody i jedzenia. Usiąść i wracam do was, jak będę miał... Tylko jak to się zjadało? No pięknie. O, dobra. Wracam do was po krótkiej przerwie. Dobra, widzowie, wracamy po przerwie i zobaczcie, mam sojusznika Gallimimus, z tego co... Tak, to Gallimimus. Jemy właśnie sobie mięsko i on jest bardzo młody, z tego co widzę. Mięsko znaleźliśmy. Jezu, te dźwięki w tej grze.
O, dzień trzeci jest. I mam 47% jakby co. Więc jestem, no tak, no, nastolatkiem. Więc nie patrzcie na czat, bo to mi się samo włącza. Nie wiem, co to ja nic nie pisałem tak. Ja jestem ochroniarzem jakby tego małego. Nie wiem. Znaczy ja mu nic nie piszę, ale chyba wie, że jestem silny, bo jestem lepszy. Znaczy, bo mam silniejszego dinozaura, o to mi chodzi. O. I teraz chcę sobie tak przypomnieć, czy ja sobie kiedyś dobyłem dorosłego dinozaura. Chyba Gallimimusa kiedyś dorosłego dobiłem, a ogólnie to normalnego dinozaura nie. A? O nie, zabiłem mojego sojusznika przez przypadek. Nie. Przepraszam. Ty głupi. Zjem cię. Przylazł jakiś raptor i przez przypadek zabiłem mojego sojusznika. Widzowie, jak byście grali ze mną, to ja mam nick Ksuzol Mikolaj. Tylko tak mówię. O, siema. Jezu, sorry, sorry, sorry. Nie wiem, jak ci to napisać, nie wiem, czy pisać na czacie. Dobra, napiszę na czacie. O, halo. Ja nie chcę... No jeszcze mi podlas. Nie, sorry, ja PD. On... Nie mogę napisać nic na czasie. Nie wiem co... O! Sorry. Ja... Widzicie, widzowie? Przez głupie błędy możecie stracić sojusznika. Mamy mięso przynajmniej. On już nawet duży był. Teraz nie wiadomo, czy wróci. Chyba już nie. Zabiję go dwa... A ok. Dobra, napisał, że ok. To może mi wybaczy. Co ja sobie mówię? Że wybaczy? Na pewno.
Widzę dinozaura. Co to za dinozaur? Czym ty? A karno mały. To nie, to jest ten, co mnie wcześniej. Ej, siema. Młody. Młody. A on do miejsca chyba idzie. Ja sobie przypominam. Pamiętacie na początku filmu, kto mnie ukatrupił? Widzowie? No właśnie ten. Ten sam. I co? Tamten, który był twoim sojusznikiem, cię zostawił. No i... Widzicie, widzowie? Zemsta wraca, karma wraca. Jak to mówią. Karma zawsze wraca. Teraz się pożywię twoim mięsem. Jak pewnie tamten raptor się pożywił moim. Zemsta. Jak to mówią, zemsta będzie słodka i karma szybko wraca. No to wróciła. Widzowie, widzicie? Jak nie warto mieć problemów. O, kolejny. To jest ten sam. Nie. Ale łatwo. Mamy kilka ciał. Tego oto brzdąca, który mnie zabił. Znaczy, ogólnie zabił mnie tamten raptor, ale ten był do tego zdolny, bo to był jego sojusznik, więc wiecie. Teraz jeszcze tylko znajdę tamtego raptora i już będzie gitara. Jeszcze się odrodził w tym samym miejscu, co ja. Czy znajdę go na czacie? Jakiś wujek i kiwi. On z mnie zabił. Aha. Brasz kit, jakiś kit. Jeden kid. 1 B. Katakuri. No. Piszą ja na B. No. A potem przychodzi jakiś T-Rex i zabija. Więc no, najlepiej jak się gra z kolegami, to albo porozumiewać się przez Discorda, telefon, ewentualnie co tam jeszcze, przez tableta można albo coś, bo na czacie to tylko z sojusznikami, którymi się poznało w grze, ale i tak najlepiej to tak, tak, wiecie, że chodź, albo takie skróty, o, kolejny.
Ej, chodź, chodź, ej, siema. Ej, dwa kolejne. O, tamtego nie. Tamtego nie lubię. Tego nie lubię. Ciebie nie lubię. Ciebie nie lubię. Ej, mamy jakiegoś Maćka. Więc fajnie. Hi. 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 O, czyli to jest... Nie, to nie jest Maciek. T, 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 T. Tej tam. Bijemy go, bijemy go. I zaraz raptorek pokonany będzie. Nie, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. Może ten w końcu ten, którego nie lubimy. Sorry, sorry, sorry. Kurde, zaatakowałem Maćka, ale się już odregeneruje. Jakby mu teraz powiedzieć? No, no przepraszam, no. Nie wiem, czy w ogóle on na czacie. Oto. Karnotaur tam pobiegł. Więc no, widzowie. Ja pójdę za Maćkiem. Może on jest bardziej doświadczony, choć wątpię, no bo jestem większy, więc no. I gdyby nie ja, to może tamten raptor by ich zabił. Znaczy go. Bo jest mały. Ten raptor mógł się z nim poradzić. Ja pamiętam, pamiętacie początek filmu. Dosłownie zabił mnie chyba na hita tam. No więc wiecie. Warto coś porobić, żeby właśnie nie zabić. Mamy 76%, więc wiecie, ale zaraz będę dorosły. I tak sobie pomyślmy, widzowie, że jak będę dorosły, zakończę film, wyjdę z serwera i nagram kolejny później. Maciek, Maciek, ja nie mam staminy. Muszę odpocząć. No, to jestem ja w końcu. Sobie potem coś porobię. Więc wiecie, no, taki jeden odcinek na tydzień teraz się postaram. Ja wiem, naprawdę, ale ja nie mam naprawdę czasu w domu przez niektóre sprawy, no mam takie sprawy, więc wiecie.
Nie wiem gdzie, ale gdzieś idziemy. Ja idę za Maćkiem oczywiście. Bo ja bym został nad jeziorem, ale on gdzieś chce iść. Dobra, odpoczniemy, jak chcesz. Ale jestem duży w porównaniu do tego. Mam 80%, widzowie, więc on będzie miał tak z 20 chyba. A Karno tylko powiem wam, jakbyście chcieli kupić, to 700 DNA kosztował. Kosztował. No, halo. Gdzie idziesz? O dobra, idziemy. Tylko... No. Tylko szybko. Mi się nie chce co chwilę stawać. Albo jednak stawanie to będzie 20% naszej wycieczki. Dobra. Zostało 18%, widzowie. A Karnotaura, z tego co wiem, to się pół godziny wbijało, więc wiecie, no. Bo tam pisze na dinozaurach, ile się wbija, chyba. Tam Karnotaura pół godziny wbija się, nie wiem. No coś tak. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy na punkcie B. Czemu na B? A, bo tu są ślady Karno. Okej. Czyli kogoś z naszego gatunku. Tam pobiegł. Ej, tam pobiegł. Tam. Chyba o niego chodzi. Ja bym się napił. Bo już długo tak biegamy. Mhm. Maciek Polak, ja Polak. Chyba Maciek Polak, no polskie imię, tak? I się okazuje, że zaraz mnie... No. No, zaraz się okazuje, że mi wbija w plecy nóż. A nie chciałbym. Albo, że zaraz mozazaur tu przypływa i nas zjada. Am.
Śmiesznie by było. Dobra, ja nie byłbym wtedy ucieszony, ale no. Możemy nagrać potem drugą część jak... Dobra, widzowie, wracamy po krótkiej przerwie, bo miałem problemy techniczne. Znaczy nie z komputerem, tylko no. Nie minęło tam długo, więc no. No. Długo mówię, no. Dużo mówię, no. No. Dobra. W ogóle, zobaczcie, te modele są ładnie dla mnie zrobione. Takie pasują. Jak widzowie chcecie w ogóle w coś pograć, nie tylko w te Jurassic Pixel, to też dajcie znać w komentarzu. Postaram się przeczytać wszystkie. Więc no. Teraz się okaże, że i go zjadam. Ale jestem wysoki. On jest wielkości mojej nogi. O, raptor. Dobra, zdech. Też potrzebuję żarcia. A tylko własne gatunki. Nie licząc tamtego Gallimimusa, no bo wiecie. No po pierwsze ja raptorów i tamtego głupiego karnotaura, który był sojusznikiem tamtego raptora, to nie lubię po prostu, bo mnie zabił, tak? Wiecie, karma wraca. Widzowie, mam już 95%, więc odcinek dobiega końca i zgubiłem Maćka. Tam jest. No, mam kolegę przynajmniej. Albo jednym z kolegów w tej grze może być jeden z widzów, więc wiecie, piszcie w komentarzach, powtarzam to kolejny raz, a jak to na każdym filmie, 50 tysięcy, znaczy 5 tysięcy, 50 po prostu, 50 subskrypcji pokazuje twarz, a 100 subskrypcji jest jakaś mega fajna rzecz. Nie licząc rzeczy, którą szykuję i to też jest niespodzianka dla całego kanału i dla widzów, ale to dopiero później. Widzowie, 97%. No, Maciek tam mi biega. Tylko ja jestem starym już krumotem. Karnotaurem. O, mały Rex. Co jest? Tylko jedno w głowie mam.
Rexa zabić. Dobra. Dobra, jednak go nie zabijam. Ale wiecie, on zawsze może coś zrobić, bo Rexy są dobre. W ogóle, ale musiał być złodziejem. Zdobył to. Złodziej! <laughs> A nie, on ma mięso? Nie, już nie ma mięsa. Tylko gdzie jest karma? A tam jest karma. Gdzie pobiegł Rex? Ty, on się rozpłynął? Aha. Rex. Ten Rex chyba wyszedł z gry. Dziwne. Albo nie, tam jest. Boryczy. Co on robi? Poluje na niego? Ten Rex jeszcze mniejszy. I tak nagle haps! Go zjadam. Nie wiem, czy mogę ufać temu... O! Ej, widzowie, jestem dorosły, więc jeszcze zobaczymy, co tu się dzieje nad tym jeziorkiem. I napiszę im bye na czacie, żeby wiedzieli, że odchodzę, znaczy, że teraz wychodzę z gry, a nie żeby myśleli, że ich oszukałem albo co. Tylko jak się... Bye. Dobra, wychodzę. Widzowie, to już będzie koniec. O. Widzowie, to będzie koniec tego odcinka. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie lajka, suba. Więc nara.